With a simple online vote, you will choose
Później ogłosicie swój werdykt w głosowaniu online.
This is crazy.
To jest chore.
freedom
Wolność albo śmierć.
or death. Votes conclude at 5 p.m.
Głosowanie zakończy się o 17. O tej godzinie wymierzymy sprawiedliwość i odbierzemy mu życie.
Take Harvey's life if you choose.
Jeśli tak postanowicie. Mamy głosować, czy zabiją Harveya?
Oh, and Abel,
Ablu, mam złą wiadomość.
bad news. I'm gonna hijack your weekend plans.
Zniszczę ci plany na weekend. Kim jest Abel?
Who's Abel?
Numore, numore! Numore, numore! Numore, numore!
There's a reason why we don't have the death penalty in this country anymore.
Nie bez powodu zniesiono karę śmierci.
Because the poor suffer the most.
Biedni ucierpieli najbardziej.
I think Harvey deserves to be killed for what he's done.
Harvey zasługuje na śmierć.
You can't kill a man on live TV.
Nie można zabijać ludzi w telewizji.
It's just barbaric.
To barbarzyństwo.